Ale najpierw zobaczmy, jaka jest odpowiedź Ewrona na rzecz właśnie tej sytuacji.
Dis, keydrop kropka P L. Keydrop chat, czajcie? Ludzie w niku dają znać, że są ruchani na hajs. That's insane.
A, to jest, to jeszcze nie jest odpowiedź, to nie jest odpowiedź, to jest y, takie jakby nawią...
O, zaczyna się wyzywanie.
Wyśmianie użytkowników.
Tak, tak, tak.
A to, a to chyba było jeden no.
Jeszcze za czasów, jeszcze za czasów y, właśnie, jeszcze, jeszcze chyba z, od Ewrona nie ma statementu.
I raczej nie będzie. O, on raczej, jeżeli ma coś zarzucane, to po prostu ignoruje temat i go nie porusza, ponieważ jego widzowie bronią go sami za niego. W sensie widziałem głosy pokroju, że no przecież zawsze mówił, że jest hipokrytą, zatem nie rozumiem, w czym jest problem. No jak ktoś rzuca taki argument, to wiesz, no to... No nie da się odpowiedzieć takiej osobie. To jest już zero-jedynkowe myślenie.
Okej, ostatnio był u mnie Freeze, y, y, jeszcze, jeszcze przed Bandurą i Freeze y, wypowiedział się na temat Ewrona, y, no, że właśnie on jest y, super, że nic do niego nie ma, że nie było tam między nimi żadnej sytuacji. Jestem ciekawy, jaka jest twoja opinia na temat właśnie użytkownika Ewron.
Wiesz co, ja ci powiem tak. Omijając całkowicie rzeczy personalne i kontakt personalny, gdzie zarówno uważam, że jedna i druga strona mogła coś spierdzielić i zawinić, mnie osobiście irytuje to, że on jest zlewczy odnośnie ważnych spraw. Że właśnie, że jak miał jakieś afery z niewysyłaniem rzeczy, to całkowicie to olał i to zbył. Jak była afera moderatorska, to trochę również nie za bardzo było to brane na poważnie i później było żartowane z tego. I dla mnie taki, wiesz, olewawczo-prześmiewczy stosunek pokazuje w jakiś sposób też, no, niedojrzałości do całego tego streamowania i w ogóle podejścia do bycia twórcą.
Mhm.
Wiesz, nawet jeżeli ktoś chce zapewnić głównie rozrywkę swoim widzom, to i tak czasem trzeba być jednak coś wspomnieć poważnie, jakkolwiek to skomentować.
Okej.
Ale, ale ty jakoś...
Znaczy nam się, nasz, nam się współpraca niezbyt dobrze skończyła, no po prostu zaczęliśmy się gryźć. No na, twi- na Twitchu trochę weszła taka konkurencja między nami, w sumie jakoś nigdy nie udało się tego normalnie rozwiązać. I obrało to toksyczne tory.